To jeżeli w trakcie procesu produkcji zmieniło się otoczenie prawne, mam tu na myśli nowe wymagania, nowe dyrektywy, nowe przepisy, nowe wymagania formalne, to już wszystkie egzemplarze, które będą wchodziły na rynek, czyli będą wprowadzane do obrotu po zmianie tych wymagań, muszą te wymagania spełnić. Jednego modelu, jednego typu wyrobu możemy mieć sytuację, gdzie część tych produktów będzie spełniała wymagania na przykład dyrektywy RTTE lub starej dyrektywy EMC, a część produktów będzie już spełniała wymagania nowych dyrektyw. To jest ten slajd, który chciałbym, żebyście Państwo zapamiętali. I przyswajam sobie wiedzę na case'ach. To też dla Państwa przygotowałem taki case, żeby pokazać, jak to działa w praktyce. A żebyśmy dobrze zrozumieli cały przypadek, to jeszcze takie gwoli przypomnienia chciałem Państwu przypomnieć dwie daty. Pierwsza data to jest 13 czerwca 2016 roku. I mam pytanie, czy Państwo może kojarzycie taką datę? Znaczy, ja nie mówię o żadnych prywatnych skojarzeniach, tylko skojarzeniach związanych z wyrobami. To jest data, która określa wejście w życie nowej dyrektywy RED we wszystkich krajach Unii Europejskiej. Wszystkie kraje Unii Europejskiej miały obowiązek transponować do swoich porządków prawnych dyrektywę RED do 13 czerwca. I z dniem 13 czerwca przepisy dotyczące urządzeń radiowych zgodnie z dyrektywą RED powinny, i tak się stało, powinny obowiązywać we wszystkich krajach Unii Europejskiej. Mamy jeszcze jedną datę, dokładnie rok później, czyli 13 czerwca 2017 roku. To jest z kolei data zakończenia okresu przejściowego, rocznego okresu przejściowego. Co się działo tutaj? W tym okresie przejściowym to producent decydował, czy chce wprowadzać wyrób jeszcze na starych zasadach, czyli czy chce wprowadzać wyrób zgodnie z dyrektywą RTT, czy już chce wprowadzać ten wyrób zgodnie z dyrektywą RED. Z tym dniem już takiego wyboru nie ma. Wszystkie wyroby, które są wprowadzone od 13 czerwca 2017 roku, muszą być wprowadzone zgodnie z dyrektywą RED. No i teraz przechodzimy do naszego case'u. On jest bardzo prosty. Ja tutaj też wprowadziłem kilka takich uproszczeń, bo można go oczywiście bardzo skomplikować, ale ja bym go chciał przedstawić Państwu w najbardziej prosty sposób, żeby to najlepiej zapamiętać. Producenta mamy wyrobu w kraju Unii Europejskiej, więc nie będziemy mieli importu. I dystrybutorów również mamy, powiedzmy, polskich. Producent uruchamia produkcję 1 stycznia 2016 roku. Mówimy o wyrobie radiowym. Od razu, bo nie wiem, czy Państwo będziecie się chcieli ze mną drożyć, ale od razu powiem, że mówię o wyrobie radiowym, który i pod RTT, i pod RED będzie urządzeniem radiowym. Bo tu też jeszcze możemy pewne rzeczy komplikować. Dystrybutor A kupuje ten wyrób od producenta 10 czerwca 2016 roku. Dystrybutor B kupuje go 3 dni później, 13 czerwca 2016 roku. A dystrybutor C po roku, 13 czerwca 2017 roku. Te daty przekazania wyrobu są jednocześnie datą wprowadzenia tego wyrobu do obrotu. Producent wprowadza go do obrotu z tymi datami. Poszczególne partie wyrobów. Jaką mamy w związku z tym sytuację? Dla dystrybutora A producent przygotuje wyrób, który będzie spełniał wymagania dyrektywy RTT. Dla dystrybutora B przygotuje wyrób, który będzie spełniał wymagania jakiej dyrektywy? Znaczy, jakiej chce, to może za szeroko. Albo RTT, albo RED. Okej, ale tak, do niego należy decyzja. Natomiast dla dystrybutora C tylko RED, prawda? I tu widzimy jasno, jak na dłoni, że dla każdego wyrobu musimy wymagania odnosić do daty wprowadzenia do obrotu. Bo już na takim bardzo rocznym okresie czasu widać, jak bardzo zmieniają się warunki otoczenia prawne. W związku z tym, że te wyroby będą podlegały różnym dyrektywom, oczywiście wiąże się też to, że musi być odpowiednia deklaracja zgodności sporządzona i również muszą być odpowiednie wymagania formalne spełnione, różne w obu dyrektywach. Kolejny taki zapalny punkt związany z wprowadzaniem wyrobów do obrotu w Polsce to import. Tu mamy masę problemów z importerami i mam tu na myśli bardzo często niewiedzę importera, w którym momencie wyrób powinien spełniać wymagania. Otóż to jest bardzo prosto uregulowane. Wyrób musi spełnić wymagania związane z dyrektywami już w momencie dopuszczenia go do obrotu przez urząd celny. Jeżeli mamy proces importu, tu mamy nasz urząd celny, tu mamy obszar Unii Europejskiej, dowolny kraj Unii Europejskiej, do którego importowany będzie wyrób, to w tym momencie wyrób już musi spełniać wymagania, mimo że przecież on nie zostaje wprowadzony w tym momencie do obrotu. On zostaje tylko dopuszczony do obrotu na obszarze Unii Europejskiej. Jak wygląda pokrótce, bardzo pokrótce procedura, nazwijmy to, współpracy z Urzędem Celnym? Jeżeli organ celny poweźmie wątpliwość, wyrób, który został skierowany do urzędu w procedurze dopuszczenia do obrotu, nie spełnia takich wymagań, nie spełnia wymagań dyrektywy, po pierwsze, zawiesza dopuszczenie wyrobu na rynek. Informuje importera, że zawiesza dopuszczenie wyrobu na rynek. Następnie niezwłocznie powinien poinformować, i tak się dzieje, Powinien poinformować organ nadzoru rynku o swoich wątpliwościach. W przypadku aparatury, w przypadku EMC, w przypadku RED, takim organem nadzoru rynku będzie prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Czyli wniosek z Urzędu Celnego trafia do prezesa UKE. I prezes UKE ma 3 dni robocze na poinformowanie urzędu o tym, że podejmie działania sprawdzające. Te 3 dni robocze są dosyć istotne, bo gdyby ustawodawca nie wprowadził żadnego terminu, no to mogłoby się okazać, że przez miesiąc na przykład importer jest jakby weryfikowany, po miesiącu stwierdzamy, że wyrób jest zgodny, ale się okazuje, że po miesiącu ten wyrób jest już mu na przykład do niczego niepotrzebny. Tak? Więc oczywiście chodzi tu o ochronę samego importera. 3 dni robocze to termin na podjęcie działań sprawdzających. Po przeprowadzeniu tych działań sprawdzających organ nadzoru uzna, że wyrób nie spełnia wymagań i wyda opinię negatywną, Urząd Celny nie dopuści takiego wyrobu do obrotu. Inaczej mówiąc, nakaże zwrócenie go tam, skąd przyjechał. Mało tego, na dokumentach celnych celnicy naniosą jeszcze pewną informację. I ta informacja jest bardzo skrupulatnie zapisana, ona będzie zawsze taka sama. Produkt niezgodny, niedopuszczony do swobodnego obrotu na podstawie rozporządzenia 765. To jest rozporządzenie komisji, które reguluje w ogóle kwestie związane z wprowadzaniem wyrobów. Dlaczego to? Dlaczego tak się dzieje? A to już ze względu na kreatywność importerów. Ponieważ mamy, jak Państwo wiecie, wspólny rynek, to to, co zostanie zatrzymane na przykład w Polsce, potrafi być zgłoszone w Hamburgu. To, co nie przejdzie w Hamburgu, potrafi być zgłoszone w dowolnym innym kraju, na przykład w Czechach. Mając taki zapis, ten wyrób już nigdy nie zostanie dopuszczony do obrotu, bo on wszędzie, w każdym kraju, w każdym urzędzie celnym Unii Europejskiej będzie się pokazywał. Bo celnicy działają na podstawie jednego systemu informatycznego. Pomiędzy negatywną opinią a nanoszeniem tej informacji jest jeszcze czas na podjęcie działań naprawczych. Bo też nie jest tak, że zawsze wyrób, który nie spełnia wymagań, musi zostać wycofany. Podmiot uprawniony może podjąć działania korygujące. No, tylko jest jeden haczyk podstawowy, który też jest bardzo często przyczyną nieporozumień. Takich działań naprawczych nie może podjąć niestety importer. Dlaczego? Bo importer w żaden sposób nie jest podmiotem upoważnionym przez producenta do działania w jego imieniu. A na kim ciąży obowiązek spełnienia wymagań? Na producencie. Więc osoba trzecia nie może za niego podejmować działań naprawczych. A już tym bardziej nie powinna na przykład modyfikować wyrobu. Ale jest na to rozwiązanie. Otóż takie działanie może podjąć upoważniony przedstawiciel który dostanie od producenta pełnomocnictwo i w zakresie tego pełnomocnictwa, w takim zakresie, jakim producent udzieli mu tego pełnomocnictwa, może takie działania podjąć. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby takie pełnomocnictwo otrzymał importer. Tylko wtedy będzie występował już w podwójnej roli importera i jednocześnie upoważnionego przedstawiciela producenta. Jeżeli takie pełnomocnictwo będzie posiadał, może podjąć działania naprawcze, które spowodują, że wyrób zostanie dopuszczony na teren Unii Europejskiej. Ostatni temat, który chciałem dzisiaj podjąć, i to dosyć, powiedziałbym, ciepły temat, to sporo na ten temat rozmawialiśmy, to znak ostrzegawczy. Skąd wziął się problem ze znakiem ostrzegawczym? Wziął się przede wszystkim z problemów interpretacyjnych korelacji prawa europejskiego i prawa krajowego. A mówiąc tak bardziej po ludzku, dyrektywa RED nie przewiduje takiego obowiązku nanoszenia znaku ostrzegawczego. Ale jednocześnie Komisja nie uchyliła rozporządzenia, które wprowadzało ten znak ostrzegawczy. W związku z tym powstała wątpliwość, czy znak ostrzegawczy nadal powinien być nanoszony na urządzenie. Ta wątpliwość ostatecznie została rozwiana przez Komisję Europejską w maju tego roku. Pojawiła się opinia Komisji, również ta informacja znajduje się w przewodniku do dyrektywy radiowej, oficjalnie wydanej przez Komisję, gdzie stwierdza się, że taki znak ostrzegawczy nie jest już wymagany przez nowe przepisy. W związku z tym również prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej na swoich stronach internetowych opublikował komunikat, gdzie stwierdzono, że nie będzie w toku kontroli wymagał oznakowania znakiem ostrzegawczym urządzeń klasy drugiej. No, tylko że życie nie znosi próżni. Nie ma znaku ostrzegawczego, ale to nie znaczy, że zrezygnowano z obowiązku informowania konsumentów o ograniczeniach w używaniu urządzeń klasy drugiej. Komisja wydała 20 lipca tego roku rozporządzenie. Jeżeli Państwo jesteście zainteresowani, to tu jest numer tego rozporządzenia, który w swoim artykule drugim stwierdza, że na opakowaniu urządzenia oraz w instrukcji powinien zostać umieszczony piktogram lub zwrot ograniczenia lub wymagania. Po takim piktogramie lub po takim stwierdzeniu muszą pojawić się skróty na państw członkowskich, w których takie ograniczenia lub wymagania istnieją. Czyli w przypadku Polski będzie to na przykład PL. Jednocześnie w instrukcji urządzenia powinny zostać podane wymagania, jakie obowiązują w państwie członkowskim i na każdym obszarze geograficznym w obrębie danego państwa. Ponieważ, jak Państwo wiecie, My mamy akurat to szczęście, że Polska jest jednolita pod względem administracyjnym, natomiast są kraje członkowskie, które na przykład są sfederalizowane. Najlepszym przykładem są Niemcy, gdzie w poszczególnych landach mogą obowiązywać nieco inne wymagania. Gdyby tak się zdarzyło, nie wystarczy podać informacji o miejscu, o kraju, natomiast trzeba również podać obszar geograficzny w obrębie danego państwa członkowskiego. To jest rozporządzenie, które ukazało się 20 lipca, ale ono jeszcze nie obowiązuje. Ono zacznie obowiązywać z dniem 9 sierpnia 2018 roku. Wtedy wejdzie w życie. Ono zostało opublikowane, ale nie weszło w życie. Natomiast od 8 sierpnia, czyli od momentu, kiedy ono zaczęło istnieć w obrocie prawnym, można już wprowadzać do obrotu urządzenia klasy drugiej, stosując te właśnie zasady, o których powiedziałem. I co więcej, jeżeli producent zastosuje te wymagania określone w rozporządzeniu, które jeszcze formalnie nie obowiązują, my będziemy uznawać to za spełnienie wymagań informowania o ograniczeniach urządzenia klasy drugiej. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli Państwo będziecie zgodni z przepisami rozporządzenia, będziecie zgodni z dyrektywą RED. Po prostu. I również taka informacja pojawiła się na stronach internetowych Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Zastosować wymagania rozporządzenia, ale tak jak powiedziałem, ono jeszcze nie obowiązuje, więc też Państwo nie musicie tego robić. Możecie to podawać w inny sposób, który będzie spełniał wymagania, jakim jest informowanie o ograniczeniach. Z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję.